Witam Was dziś sobotnio, pięknie, ciepło, słonecznie, duszno, gorąco, upalnie, nie ma czym oddychać. <laughs> No, byłam już dzisiaj na targu, już mnie wkurzył jeden facet, właściwie ta cała rodzina. Zajechali mi drogę, jeszcze mieli pretensje do mnie, że ja ich światła cofania nie widzę. A stawali potem obok i do mnie pretensje. Ja nie wiem. No i mnie zdenerwowali i jestem wkurzona aż do teraz. No ale co zrobić? Nie będę się na was przecież wyżywać, nie? No, tam takie chmurska. Nie wiem, czy to dzisiaj będzie jakiś burz albo nie, bo gorąc taki. No i zobaczymy. Ja dzisiaj chcę jechać z tymi moimi. Gdzie one są? Nie tu. Tu z tymi moimi daliami, bo już są dosyć duże i gorąc nie gorąc, trzeba będzie je zawieźć na działkę. Bo u nas albo 15 stopni, albo 30. Najwyżej nie będę ich wkopywać, tylko w tych donicach postawię je tam troszkę może zagłębię i tyle. Kupiłam dzisiaj te granulki na ślimaki i się jeszcze rozprawię dzisiaj ze ślimakami. Koniec będzie tego dobrego na mojej działce. No, a teraz będę szła jeść. No i mamy dzisiejsze śniadanie. Oczywiście jajka, chleb z pasztetem, pomidorem i no, sałatą. A tutaj z serem, pomidorem i sałatą. I do tego lemoniada, bo dzisiaj jest tak gorąco, że ciepłej herbaty bym się teraz chyba nie napiła. No. Nie wiem, czy mnie tu będzie widać, czy tylko kawałek. Siedzimy przy sklepie, bo mojemu mężowi się zachciało bułeczek na grilla i Pepsi. Oj, widzę, że coś na ekranie mam. No może tak. Chyba będzie tak widać. O, może tak. No. Jedziemy na ogródek, jest okropnie gorąco. Ale tam poukładam te dalie.
Poukładam te dalie tam na tych, tak, w tych donicach. Podleję się je, będą już i tak na działce na słońcu. A jak potem będzie troszkę chłodniej, to sobie je będę wkopywać głębiej. Bo dzisiaj tak kopać w tym skwarze to marnie to widzę. No i tak. Jestem ciekawa, czy tam sąsiedzi będą na działce, czy nie. Bo na dwoje babka wróżyła. Albo będą, albo nie. Albo im będzie za gorąco. No my tam pod tą jabłonką sobie usiądziemy, to troszkę tego cienia jest. Pytanie, czy będzie troszeczkę wiatru, żeby było taki przewiew, nie? Zrobimy sobie kawę, ciastka, potem grilla. No dzisiaj tylko kiełbaski na grilla, nie mamy jakichś wielkich tych, jakichś potraw na grilla. Dla nas dwóch to co będziemy się wysilać. No, ktoś tam szedł. A ja mam okna otwarte i gadam do siebie, nie? No, a co to tam będę się przejmować. I tak, jestem ciekawa, jak to dzisiaj mi się znowu będzie ten film zapisywał. Już mi się normalnie odechciewa, bo tak mogę nawet i o 22 nagrywać, żeby mi się potem tylko to godzinkę zapisywało, nie? A jak to się zapisuje tyle czasu, no to potem siedzieć w nocy to tak, człowiek jest ciągle niewyspany. Dzisiaj siedziałam do wpół do trzeciej, czy nawet trochę dalej, a o 7 brat chciał, żebym go obudziła, bo jest za granicą, miał tam mały wypadek, no i musiał dzisiaj do lekarza jechać na kontrolę, no a jego żona, przyszła żona i syn też z nim tam są, no ale oni do pracy jechali normalnie, nie? No, a z pracy nie mogą dzwonić, a on się bał, że nie wstanie, więc wczoraj mi dzwonił, żebym mu dzwoniła, żeby go obudzić w razie czego o 7. No. A jak się dodzwoniłam, to się okazało, że on już od 5 nie śpi. No, taka robota. I człowiek tak ciągle ma takie przerywane spanie, późno idzie spać, potem przerywane, bo się denerwowałam, czy nie zaśpię, żeby go obudzić do tego lekarza. No a potem o 8 tak wstałam i tak wstałam. 8, wpół do ósmej. No jakoś tak. No. Ale ważne, że mam ten preparat na te ślimaki. To jak powsadzam te rośliny, to sobie dookoła posypię tymi granulkami.
No trudno, inaczej, innego sposobu nie ma. Jak one mi tak wszystko jedzą, no to... A w tych donicach to wsadzę te dalie, bo się boję, że mi te nornice z kolei będą żarły od spodu, bo w zeszłym roku mi te buraki podjadały. Ale to chyba tylko jedna była, bo było mało szkód. No, a teraz to chyba tam jest by było ich więcej, no bo jak tak wszystko zjedzone, jak szarańcza normalnie. No i to taka robota. Jestem ciekawa, czy dzisiaj wieczorem nie będzie jakiejś burzy albo czego. Bo tak parno jest. Zobaczymy, nie? Nie wiem, nagrywam na razie z samochodu, bo nie wiem, czy na działce da się nagrywać. Tam najwyżej, jak tam będą sąsiedzi, to nie będę ustawiała kamery przed siebie. Zresztą mąż też będzie. To najwyżej tak obejdę działkę, jak będzie tam coś nowego kwitło. No, a potem najwyżej jeszcze może wieczorem się odezwę z domu. No tak, bo jeszcze tą szpajzę miałam robić, nie? Obiecałam tą szpajzę, no to będę ją robiła. No. A dzisiaj mam taki zepsuty humor cały dzień. No, ale co zrobić? Czasami tak bywa, nie? Może to też i pogoda, że człowiek taki rozdrażniony jest. No nie wiem. Kropka jedzie z nami na działkę, zaraz tam wody dostanie. Bo tu już jej się chce wody, no ale tutaj nie ma. Mam tą butelkę taką dla piesków, co jest od razu z miseczką. No ale w sumie w drodze na działkę to ona nie musi tego pić. Nie wiedziałam, że może będzie chciał do sklepu jeszcze skoczyć, nie? Bo chleb tam wzięłam, no ale wiadomo, że na grilla, do grilla to lepsza jest bułeczka niż chleb. No. I to tak. Tak to jest. Ani nie pomalowałam ust sobie. No bo tak tylko na działkę to co? I to samochodem. No dobra, to na razie się rozłączę. Potem może coś tam z działki pokażę. No i potem tą szpajzę będę w domu robiła, nie? No i mam nadzieję, że nie będę przez całą noc siedziała z renderowaniem. No, dobra, to na razie. No i jesteśmy na działce, a tu wszystko jeszcze bardziej rozkwitnięte. Tak.
Kropka. Kropka, uspokój się. Dzień dobry. Ona se musi tak poszczekać. Aby trochę se poszczeka. Przynajmniej wiadomo, że ktoś tu jest.
No witajcie. Będziemy dzisiaj robić szpajzę cytrynową. Miałam robić dwie, znaczy się na jednej bazie dwie szpajzy zrobić, cytrynową i czekoladową. Ale się okazało, że, bo do tego jest potrzebna galaretka, żelatyna, że ja kupiłam żelatynę z przyprawami. No i to jest typowo do mięs, bo słone z przyprawami, więc nie mogłam tego użyć. Użyję do tego galaretki, zamiast żelatyny to galaretki cytrynowej. Nie wiem, czy tutaj nie mam... O, tak ma być. Galaretki cytrynowej użyję, no to już nie będę robiła czekoladowego smaku też, nie? Tylko to będzie szpajza cała cytrynowa. No i zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to będziemy robić. Tu mi się rosół gotuje jeszcze. Ale my będziemy teraz co innego pokazywać. Mam nadzieję, że to jest ostre. Więc tak, 5 łyżeczek, to będzie z 5 jajek, 5 łyżeczek żelatyny ma być. No ja dałam tą galaretkę, mam nadzieję, że na to samo wyjdzie. W małej ilości wody rozmieszać to. I niech sobie to troszeczkę przestygnie, bo raczej do ubitych jajek to lepiej, żeby to było zimne, nie? Tak. To sobie ostygnie. Do tego będzie potrzebne tak, 5 jajek, 5 łyżek cukru. Może być aromat cytrynowy, może być skórka cytrynowa. Tak, i teraz zrobimy, będziemy ubijać oddzielimy żółtka od białek, albo białka od żółtek, jak tam kto woli.
O kurczę. Ale zrobiłam sobie teraz.
Tak, tu mamy ubite jajka z cukrem i do tego wlejemy tą galaretkę. Normalnie to byśmy wlewali żelatynę i dawali tą cytrynę, sok, ale że galaretka jest cytrynowa, ma już ten smak, to już nie trzeba nic tam dodawać. Tylko mam nadzieję, że nam się dobrze rozpuściła. To wlejemy i potem będziemy rozlewać do pucharków. Mi się ostały trzy jednakowe takie pucharki, nie wiem, na ile to wejdzie. I trzy takie. Także nie wiem, jak to potem, jak to podzielę. Ale to się potem będę zastanawiała. Teraz to będę wlewała i no i to się jeszcze troszeczkę przemiesza, no i będziemy wlewać do pucharków. I potem do lodówki. Zamknę może i będę to wlewała, żeby to lać, jak się miesza. No. Jest to lejące, no ale to się powinno ładnie potem zastygnąć powinno. O, to na talerzyk.
Jest taka masa. Takie jakby ptasie mleczko to jest. Trzeba dodać, bo tu jest mało. No. Potem można, jak to zastygnie, to ja tam mają jeszcze ten krem budyniowy, to sobie tym kremem jeszcze u góry udekoruję. Można udekorować bitą śmietaną, jakimiś owocami, ale to dopiero po zastygnięciu. No i tak to wygląda. Znowu nie było widać, jak wlewałam, nie? Zaraz Wam pokażę to z bliska. O. Tak wyglądają te szpajza. Inaczej mi się przypomniało inna nazwa legumina. No. I tak. Jeszcze może na chwilkę. <laughs> Na chwilkę jeszcze zagadam. Chciałam się już przy okazji pożegnać, bo już i tak bateria mi miga, druga mi się... Chyba jestem nieostra teraz. Druga bateria mi się ładuje, także nie będę miała co tutaj dać, włożyć. No a w sumie tego filmiku dzisiaj już jest dosyć dużo. Tak myślę. No może z 20 parę minutek będzie tego.
Jutro Wam pokażę już w następnym vlogu, jak sobie to udekoruję i jak to będzie już gotowe wyglądało do jedzenia ta legumina. No, nie dawałam całej galaretki, no bo pisało 5 łyżeczek żelatyny. Myślę, że galaretka, żelatyna to będzie to samo, tak samo to zesztywnieje. A jak to nie będzie całkiem sztywne, no to też nie, to się i tak łyżeczką będzie fajnie jadło. Zobaczymy, jak to będzie jutro wyglądało. Można tam dawać na przykład żelatynę, dać tylko żelatynę, podzielić sobie to na dwie części i do jednej części na przykład dać sobie zamiast cytrynowej to waniliowy aromat, a do drugiej rozpuszczoną w kąpieli wodnej czekoladę. I można to tak albo mieszać, żeby to się takie wzory porobiły, albo poczekać, aż troszeczkę zacznie tężeć, że to jedno do drugiego się wlewa, albo dwa różne smaki. Smaki potem można sobie robić na tej bazie różne. No. To by było na tyle. Dzisiaj już więcej nie będzie. <laughs> Nie będzie więcej już dzisiaj. Zaraz będziemy jeszcze jeść kolację. Ja na tej działce, jak byliśmy dzisiaj, było strasznie duszno, strasznie gorąco. Nie dało się wytrzymać. Nawet żeśmy sobie grilla tam nie robili, bo było tak duszno, że tylko piliśmy dużo. To znaczy się piliśmy wodę. Wodę, kawę i Pepsi. No. I siedzieliśmy w cieniu i ledwo dychaliśmy. Także teraz sobie tą kiełbaskę wprawdzie na noc, ale jednak trzeba coś jeszcze zjeść, bo potem o północy mnie złapie głód i co? Już lepiej teraz, nie? A mam smak na tą kiełbaskę. Ja będę teraz montowała filmik. Mąż zrobi tą kiełbaskę na patelni zamiast na grillu. No i będziemy jeść. Także życzę Wam miłego oglądania, miłej niedzieli, pogodnej, abyście fajnie spędzili ten czas. Dziękuję za oglądanie, za uwagę, za subskrypcję, łapeczki, komentarze. No i zapraszam Was na następny vlog. Na dzisiaj to już wszystko. Komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. I dla tych, którzy nie wiedzą, to subskrypcja nie jest płatna. Jak się subskrybuje, to nic nie pobiera, to Was nic nie kosztuje. A nam, jak twórcom YouTube'a, to jednak to coś pomaga. No. To na razie, bajo, bajo, do jutra.